Daria Pacańska, witam i zapraszam. Zaostrzyć przepisy czy edukować? Jak zmusić kierowców do myślenia? Moimi Państwa gośćmi są Anna Maria oraz Grzegorz Traczewski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, edukować czy zaostrzyć przepisy?
Zaostrzyć przepisy w przypadku niektórych ludzi, których razem za nią widzieliśmy podążających w tę i z powrotem siódemką pomiędzy Warszawą a Wybrzeżem. <laughs> Chyba by jednak trzeba było zaostrzyć i to bardzo, bardzo, bardzo. Ale tak naprawdę to trzeba byłoby zacząć od edukacji, bo edukacja od tych najmłodszych lat powinna być w Polsce na trwałe zakorzeniona. Ładnie zacząłem mówić, tak bardzo politycznie, ale tak powinno być. Mówimy już nie od roku, nie od dwóch, nie od trzech o tym, że edukacja to podstawa dobrego ruchu drogowego, bezpiecznego ruchu drogowego. Popatrzmy na to, co się dzieje w Skandynawii. Tam właśnie edukuje się od najmłodszych lat. Ale jeżeli już będzie ktoś wyedukowany, to wtedy można od niego wymagać. Można powiedzieć, że jeżeli wie, o czym mówimy, jeżeli wie, jak się poruszać na drodze, jeżeli wie, jakie są konsekwencje, to jeżeli będą te konsekwencje, to okej. Znaczy, że zrobił to po prostu, no nie wiem, z pełną premedytacją.
No ale mówisz o siódemce, na której się jeździ tragicznie. Przebudowy są cały czas. To, co było otwarte, jest znowu zamknięte. To, co było zamknięte, jest otwarte. Droga idzie w tym kierunku albo w przeciwnym, nie tak jak sobie wyobrażamy, mimo że jechaliśmy tydzień wcześniej i było inaczej. Ale popatrzmy o takich bliskich nam miejscach. Brak edukacji. Rowerzyści przejeżdżający przez przejścia dla pieszych. Plaga całkowita. Pozwolono im jeździć, mają podobno pierwszeństwo przed samochodem, robią co chcą. Całkowicie brak karty rowerowej, tutaj się kłania, niestety zero wiedzy, żadnej znajomości przepisów i
Może my po prostu chcemy iść na łatwiznę, nie wykorzystujemy tej wiedzy, którą mamy, tylko jeśli jest szybciej pojechać przed samochodem gdzieś tam na skróty, to jedziemy na skróty.
ale wiedza wiedzą, a możliwości możliwościami. To, że nie mamy radarów na ulicach, to bardzo dobrze widać na wszystkich wlotówkach i wylotówkach z Warszawy. Cudowna Modlińska, na której jest na całości 60. Wczoraj jechałam za autobusem MZA. Ustawiłam sobie nawet tempomat, bo chciałam określić konkretnie, z jaką prędkością. Pan jechał sobie 85. Dobrze, że nie wiózł pasażerów. Jeżeli środek komunikacji przekracza, przepraszam, gdzie jest policja w tym momencie? Ja rozumiem, że oni się pięknie ustawiają i chcą drony powiesić, żeby nas śledziły.
No tutaj Śląska, tak, Śląska Drogówka chce śledzić kierowców dronami. No i w jakiejś tam odległości będzie stał radiowóz, który będzie zatrzymywał tych kierowców, którzy gdzieś tam wcześniej popełnili wykroczenie. Może to jest dobry sposób na to, żeby ograniczyć się tą wariacką jazdę?
No,
W przypadku śląskiej aglomeracji absolutnie tak, bo to, co się dzieje na tak zwanej wlotówce do Katowic, to też jest wyścig i podejrzewam, że dobry kierowca, który jest z licencją wyścigową, może sobie nie dać rady z tymi, którzy tam próbują wygrać ten wyścig codzienny rano i popołudniem późnym.
ale w Warszawie wystarczyłoby uruchomić z powrotem radary. Myślę, że byłaby to świetna koncepcja na egzekwowanie tego, co jest potrzeba.
Mhm. Tylko tutaj jest ten problem, że my informujemy, gdzie jest ten fotoradar wcześniej. A gdyby takie drony latały nad miastem, no to nie wiemy.
Chciałam powiedzieć, że przepisy wyraźnie mówią, że kierowca musi wiedzieć, po co stały takie niebieskie tabliczki z napisem fotoradar, żeby nas uprzedzać.
A to może właśnie nie powinien wiedzieć, może tutaj jest...
Nawet przed odcinkami czasowymi na słynnej już siódemce są znaki, że jest odcinek czasowy i ITD będzie nam wyliczało czas.
I kierowcy to wykorzystują.
Niekoniecznie, bo jak się zagadasz, to nawet nie wiesz, że wjechałaś w ten odcinek czasowy i potem powinszowanie przychodzi.
Ale są takie miejsca, że wiemy, o tutaj stoi fotoradar, nie jadę szybciej.
Ale zauważyliśmy, że tutaj, gdzie są te pomiary strefowe, no ludzie jeżdżą tak, jakby tych pomiarów strefowych nie było widać, z tego są bogaci. Społeczeństwo nam się bogaci, bardzo dobrze, brawo.
Samochody coraz lepsze, więc na pewno.
A jeszcze a propos dronów, to wszystko jest bardzo ładnie, bardzo ładnie brzmi, tylko są jeszcze przepisy ruchu lotniczego i nie wszędzie w dużych miastach mogą drony
Mogą latać.
W dużych miastach w ogóle nie mogą latać, dlatego że przepisy lotnicze wyraźnie mówią o tym, że nie wolno latać nad tłumami, nad budowlami, więc latanie nad
latać.
Mhm.
ludźmi, którzy się poruszają tą drogą, absolutnie jest niemożliwe.
Dobrze, to tytułem zakończenia, jaki jest sposób? Co zrobić, żeby ograniczyć szybką jazdę, tą nieprzepisową jazdę? Jest jakiś w ogóle sposób?
Najpierw edukować, potem edukować, potem edukować, a jeżeli już wyedukujemy, to wtedy trzeba egzekwować, ale w takiej kolejności.
Egzekwować.
I tutaj stawiamy kropkę. Dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.